Witam serdecznie, Marcin Tuszkiewicz z tej strony, ze squaber kropka com. Zapraszam na nasze cotygodniowe spotkanie z Giełdą Papierów Wartościowych w Warszawie. No i nie tylko, chociaż dzisiaj się skupimy na właśnie G P W, dlatego że Pepco, spółka, która spadła o około sześćdziesiąt procent, blisko sześćdziesiąt procent w ciągu zaledwie sześciu, dziewięciu miesięcy. Jesteśmy, no sześciu miesięcy, jesteśmy w bardzo mocnej przecenie i od wielu, wielu tygodni już w, na, nawet na Twitterze, w analizach, wszędzie wszyscy mówią o tym, że to już jest to dno. No a spółka leci jak kamień w wodę. No i dzisiaj pierwsza sesja naprawdę takiego odreagowania. Mamy wybicie o ponad dziesięć procent, spółka zaraportowała wyniki, no i zastanowimy się nad tym, czy te wyniki są faktycznie dobre oraz jak wyglądają podstawowe problemy dla Pepco, bo myślę, że część osób może nie dowartościowywać tego, jak duże, jak duży może być problem głównego akcjonariusza, który jest jakby upadły tak naprawdę, będzie likwidowane spółka, która jest głównym właścicielem Pepco i co to może oznaczać. Więc takie krótkie podsumowanie, ale także spojrzymy na to, co dalej z Pepco, jak to wygląda z tej perspektywy. Więc zachęcam do oglądania. Oczywiście zaczniemy sobie od małego takiego przypomnienia, co się dzieje na świecie, bo dzieje się cały czas bardzo dużo, a dzisiaj będą publikowane dane na temat inflacji w Stanach Zjednoczonych, która z perspektywy oczywiście inwestorów ma ogromne znaczenie. Więc zerknijmy sobie najpierw na wykres polskiego złotego do dolara, na którym widzimy, że polski złoty zatrzymał się na razie na poprzednim szczycie, więc polski złoty aktualnie jeszcze czeka na jakieś rozstrzygnięcie właśnie na indeksie dolarowym. Natomiast sam spadek był na tyle duży, że załamał nam trend wzrostowy. Część osób twierdzi, że to jest typowo działanie przed wyborami, że na polskim złotym względem euro, względem właśnie dolara cały czas dokonywane są małe interwencje, które spychają kurs niżej, żeby ta wymiana walutowa była lepsza. Niestety nie mam danych, które by powiedziały o tym, że tak jest lub tak nie jest. Faktem jest to, że z technicznego punktu widzenia już tutaj takie sygnały do spadków były w zeszłym tygodniu, no one są na razie kontynuowane, a to dolar tak naprawdę będzie rządził w najbliższym czasie, jeżeli chodzi o kierunek, on nada ten ton. Euro do polskiego złotego już dotarło do wsparcia w okolicach um, tutaj poziomu cztery pięćdziesiąt, troszkę wcześniej rynek od tego od poziomu odbił, natomiast obserwujemy na razie sytuację, w której rynek no, faktycznie robi takie objęcie hossy, czyli wczorajsze spadki dzisiaj są w pełni obejmowane przez wzrosty, co może prowadzić także ostatecznie do tego, że będzie generowany sygnał wzrostowy kupna w kierunku poziomu cztery pięćdziesiąt osiem. A jeżeli chodzi o franka do polskiego złotego, również rynek zareagował na pierwsze możliwe wsparcie, więc bardzo wcześnie.
Wzrosty powyżej poziomu cztery osiemdziesiąt będą znowu otwierały nam drogę do większych wzrostów, a funt do polskiego złotego, tutaj nawet na ostatnim podsumowaniu sesji wspominałem wczoraj, że wybicie powyżej pięć dwadzieścia sześć będzie sygnałem do wzrostów już z perspektywy nawet odwrócenia trendu, formacji głowy z ramionami, jakby więcej takich wskazań wynikających z techniki, a miejsce jest jak najbardziej ważne, bo to są poprzednie szczyty wielokrotnie testowane, więc można podsumować polskiego złotego tak, że ostatnie dwa tygodnie to było umocnienie się tak naprawdę polskiego złotego, ale dziś jesteśmy na wsparciach i jeżeli dolar zacznie zysk- zyskiwać po danych na temat inflacji, które będą opublikowane o czternastej trzydzieści dzisiaj ze Stanów Zjednoczonych, no to wtedy tutaj koniec tej korekty może być bliski. I tutaj inflacja właśnie, tak jak wspomniałem, czternasta trzydzieści. Zwróćmy uwagę właśnie, jak się rynek zachowa na tych danych. Więc z tej perspektywy, z tej perspektywy tutaj na to trzeba spojrzeć. Natomiast patrząc na indeksy, wczoraj bardzo szybko rynek wrócił do wzrostów. Była taka chwila zatrzymania, zastanowienia się, czy tutaj nie będzie czasem spadków, ale rynek nie wygenerował ostatecznie sygnałów do spadków. Mamy wybicie poprzednich szczytów lokalnych i idziemy dalej na północ, więc giełda w Ameryce na razie jest cały czas pozytywna. S and P pięćset tutaj atakujemy ważne wsparcia, jeszcze tak trochę zostało do poziomu około cztery tysiące czterysta czterdzieści jako pierwszy taki poziom kluczowy i teraz dopóki cena jest powyżej cztery tysiące trzysta siedemdziesiąt sześć, to w tym ruchu wzrostowym trwamy i na DAX-ie również wybijamy ważny opór. Pamiętacie, tutaj mówiliśmy sobie o negacji scenariusza wzrosto-, spadkowego, to zostało wybite i na razie trwamy w trendzie wzrostowym. I tutaj, e, krótko mówiąc, jest to mm, przestrzeń, w której niemiecki DAX pokazuje tą siłę i dopóki nie spadnie poniżej, i teraz tu jest akurat o tyle fajnie, że na wykresie godzinowym to będzie widać, poniżej piętnaście tysięcy sześćset to jesteśmy w ruchu wzrostowym. Więc bardzo wąski trend, który może zostać szybko zanegowany, ale dopóki w nim jesteśmy, to nie ma co się spieszyć ze sprzedażą. Dopiero spadek poniżej piętnaście tysięcy sześćset zmieni nastawienie na spadkowe. W tym wszystkim może gdzieś pomóc lub przeszkadzać ropa. Ropa, która zatrzymała się na osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt. Ja na chwilę obecną nie jestem jakoś mega przekonany do kierunku ani w jedną, ani w drugą stronę. Gaz naturalny tutaj ma jeszcze trochę przestrzeni do wzrostów, ale też się zatrzymał pomimo tego właśnie zawirowania na Bliskim Wschodzie, chociaż okazało się, że na razie eskalacji tego problemu nie ma, więc te, te, tego konfliktu czy też wojny. Natomiast spadek poniżej trzy szesnaście będzie zanegowaniem trendu wzrostowego na gazie naturalnym. Złoto tutaj cały czas ładnie zyskuje i pomału dochodzimy do poziomów ważnego oporu, czyli tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dolarów, tysiąc dziewięćset dolarów. To jest taka strefa bardzo ważnego oporu. Na razie rynek reaguje, no odwracając, czy też jakby reagując na to, co się dzieje na indeksie dolara, bo jak popatrzymy na yy, hmm, próbuję znaleźć dolara.
Jak popatrzycie na to, jak się zachowuje indeks dolara i złoto, no to one chodzą teraz kropka w kropkę, więc póki dolar tanieje, się osłabia, to złoto drożeje. I teraz właśnie kluczowe są te dane inflacyjne, ponieważ jeżeli one spowodują umocnienie się dolara, no to wtedy będzie scenariusz spadkowy na złocie również widoczny, a takie małe ustabilizowanie się tego dolara już widać, więc też tym bardziej warto na to zwrócić uwagę. Miedź cały czas tutaj jeszcze bez jakiegoś rozstrzygnięcia stoi sobie w małym przedziale. Więc biorąc pod uwagę te wszystkie informacje, które aktualnie widzimy na rynku, można powiedzieć, że jest na razie dość pozytywnie. I to pomaga Pepco, jeżeli chodzi o ich wzrosty akcji, no bo wystarczył raport finansowy, który pokazał wzrost przychodów ze sprzedaży i już inwestorzy rzucili się na akcje tej spółki. No pytanie, czy uzasadnione to jest tak naprawdę, czy możemy być bardziej optymistami, jeżeli chodzi o przyszłość przychodów, czy zarząd, który zmienił swoją, swoją prognozę z początku roku na bardziej pesymistyczną, wskazując na to, że konsument nie jest taki silny. No, no czy tutaj to Pepco ma faktycznie miejsce i rację bytu? Na razie dwunastoprocentowy wzrost jest ładny, solidny, więc najpierw zerknijmy sobie na wykres technicznie, a później zrobimy taki mały background tego, co tam faktycznie w tej spółce siedzi. No a korzystając z chwilki przerwy między jednym a drugim segmentem, bardzo serdecznie proszę o subskrypcję kanału, jeżeli jesteś pierwszy raz, o łapkę w górę, jeżeli ten materiał oglądasz i w jakikolwiek sposób Ci się przyczynił do poprawy Twojej świadomości, czy czegokolwiek, co pomaga Tobie lepiej inwestować. Pamiętajcie, że dla mnie to jest też pewnego rodzaju motywacja, a spróbujmy zrobić, żeby na tym kanale pod tym materiałem było tysiąc łapek, bo dzięki temu ten materiał się będzie szerzył dalej, pomoże dotrzeć nam do większej ilości odbiorców. A przypomnę, niedzielny materiał przed otwarciem rynków bardzo fajnie to właśnie zadziałało, bo tam w pewnym momencie, zanim YouTube stwierdził, że powiedziałem coś nie tak i skasował film, pojawiło się osiemnaście tysięcy wyświetleń i tysiąc, tysiąc sześćset bodajże, czy tysiąc siedemset łapek w górę, więc bardzo fajny wynik. Spróbujmy zrobić także i pod tym materiałem taki wynik. A teraz jeżeli chodzi o samo Pepco. Ruch spadkowy był bardzo silny, tak jak sobie wspominaliśmy, sześćdziesiąt procent przeceny. Ja podczas ostatniego podsumowania sesji wczoraj i we wtorek wskazywałem na to, że rynek tutaj zrobił znowu taką małą półeczkę, podobnie jak wcześniej. I mówiłem też o tym, że mało prawdopodobne jest, żeby był taki sam spadek jak wcześniej. Ta formacja, którą tutaj obserwujemy, to jest formacja flagi, czyli jak mamy ruch spadkowy, to flaga ma to do siebie, że powiewa w połowie masztu, to jest takie małe powiedzenie analityków technicznych, więc mierzymy to, co było wcześniej, mierzymy to, co jest później, no i to jest taki zasięg tej formacji, tak, zasięg tego wybicia. No i Pepco się akurat w tym zakresie mm, zatrzymało. No i dla mnie kluczowe było wyjście ponad zakres konsolidacji. Dzisiaj wybił, rynek wybił zakresem konsolidacji całą luką, więc to jest z tej perspektywy silnie wzrostowy sygnał. Pierwszy cel to był właśnie trzydzieści osiem i dwa, drugi to jest pięćdziesiąt procent, a później została już nam przestrzeń do dwudziestu pięciu złotych.
A biorąc pod uwagę, że ten ruch jest bardzo dynamiczny i bardzo silny, można spokojnie posiłkować się niższymi interwałami, aby pamiętać na razie o tym, że to jest tylko korekta. No, z perspektywy jakby analizy tego wykresu, to odbicie dzisiaj to jest dopiero malutka korekta, ona nie ma jeszcze nawet znamion odwrócenia trendu, bo żeby można było mówić o odwróceniu trendu, potrzeba ustabilizowania się ceny. Rzadko kiedy, naprawdę rzadko kiedy następuje formacja, tak zwana formacja V, żebyśmy zaraz zobaczyli wzrost z powrotem powyżej dwudziestu sześciu złotych. To jest rzadkość. To jest możliwe, kiedy ustępują jakieś bardzo problematyczne tematy, no i właśnie spróbujemy się zastanowić, czy na Pepco takie tematy ustępują. E, więc na dziś mamy krótkoterminowy sygnał wzrostowy, który jest rozpoczęciem korekty na Pepco. E, pierwszy taki poziom, który mnie tak naprawdę interesuje, to jest dwadzieścia dwa trzydzieści, więc myślę, że ten poziom dwadzieścia jeden dwadzieścia sześć zostanie pokonany. No i powinniśmy tak naprawdę spróbować dążyć do poziomu około dwudziestu pięciu złotych, ale już niekoniecznie w jednym ruchem, tylko pomału, pomału coraz to wyżej. Tak to na chwilę obecną widzę. No i oczywiście spadek poniżej siedemnaście dziewięćdziesiąt byłby zanegowaniem tego krótkoterminowego scenariusza wzrostowego. A czy to będzie dno ostatecznie? Nie, to jest oczywiście pytanie, na które dzisiaj nikt nie zna odpowiedzi, no chyba że ktoś ma tyle dużo pieniędzy, że jest w stanie z rynkiem sterować. Dlatego też bardzo ważny jest ten poziom negacji, żeby być przygotowanym na to, że rynek jednak nie pójdzie w naszą stronę. Bo wydaje się, że z fundamentalnego punktu widzenia, jak zaraz sobie spojrzymy na raport, no to nie ma źle, tak? Natomiast z jakiegoś powodu spółka spada. No i będziemy o tym powodzie mówili. Jednocześnie, jeżeli ktoś dopiero dzisiaj dołączał do, do Pepco i chciałby złapać jakiś jeden impuls, to można traktować dzisiejszą świecę, bo ona prawdopodobnie będzie zamknięta bardzo wysoko, jako pewną bazę do analizy i wtedy można zmierzyć sobie jej wysokość, czyli w tym przypadku, jak spojrzycie, na przykład dajmy na to, rynek zamknie się, zamknie się tutaj, to pięćdziesiąt procent tej świecy, czyli w tym przypadku hipotetycznym byłoby to dwadzieścia złotych sześćdziesiąt dziewięć groszy, tam można usytuować poziom stop loss, bo rynek, czy oczywiście nie mówimy tutaj o wbitym zleceniu w arkusz, tylko jakiś alert, żebyśmy wiedzieli, że cena spada, bo z założenia jak mamy jakiś silny impuls w dużym, z dużymi świecami, to rynek nie przechodzi ponad pięćdziesiąt procent świecy, ponad pięćdziesiąt procent korpusu świecy, jeżeli faktycznie ten wzrost ma podstawy, czyli jest ten popyt cały czas widoczny. Więc w ten sposób będzie można prowadzić pozycję przez pierwszą, najbardziej dynamiczną falę odreagowania ostatnich spadków. E, więc tak wygląda to z perspektywy technicznej, e, a jak wygląda to z perspektywy, mm, analit-, e, z perspektywy, mm, finansowej, może najpierw. To dwunastego października, czyli dzisiaj rano, poinform-, spółka poinform-, poinformowała o tym, że po przychody ze sprzedaży w tym czwartym kwartale, bo to dla spółki jest czwarty kwartał, wyniosły łącznie miliard czterysta czterdzieści jeden milionów euro. A więc to jest dobry wynik, dlatego że to jest wzrost o dwanaście i pół procent, więc można powiedzieć, że super. Problemem jest to, że w tych wynikach jakby spółka nie za bardzo y, pokazuje wyniki zysku netto takich rzeczy, tak? Natomiast jest spodziewany całoroczny bazowy wynik EBITDA, tak? Czyli ten jakby zysk operacyjny, e, wyniesie około siedemset pięćdziesiąt milionów euro wobec siedemset trzydzieści jeden milionów euro w roku obrotowym dwa tysiące dwudziestego drugiego. Więc jest to oczywiście wzrost i z tej perspektywy e, można powiedzieć, że no, jeżeli rynek na EBITDA rośnie, no to jest wszystko w porządku, no ale spółka cały czas inwestuje w nowe sklepy, cały czas się rozwija. I to, co jest najbardziej martwiące, to wskaźnik L F L, czyli wskaźnik, który wskazuje, jak kształtują się przychody z już istniejących sklepów, tak? Czyli nie mówimy o nowych, które zazwyczaj muszą się rozpędzić, tam ta sprzedaż dopiero rusza i tak dalej, tylko mówimy o tych sklepach, które już istnieją na rynku ponad rok. I z tej perspektywy, jak przy, przy, popatrzycie na przychody, tak, w ujęciu dla Pepco, spadły dwa przecinek cztery procent w czwartym kwartale. I to jest niebezpieczne, bo spadek przychodów L F L tak naprawdę wskazuje, że spółka na tych jakby rozwija się przychodowo ze względu na nowe sklepy, a nie ze względu na wzrost rentowności czy wzrost może efektywności swoich dotychczasowych sklepów. A oczywiście, jeżeli by jednocześnie spadły koszty, no to wtedy okej, dobra, sprzedaliśmy mniej, ale jednocześnie ograniczyliśmy koszty, więc było to ze sobą powiązane i wszystko gra. Największym problemem, jaki jest poddawane w przypadku Pepco, to jest to, że spółka zatowarowała się przy wysokich cenach i tym samym teraz, kiedy konsument był słaby i nie odpowiedział tak mocno na to, czego oczekiwało Pepco, no po prostu spółka została z tymi zapasami, tak? Nie, nie upłynniła ich przy wysokich cenach. Teraz się pojawiły nawet informacje o tym, że spółka zrobi dodatkowe odpisy, żeby po prostu tych zapasów się pozbyć. A więc tutaj mm, warto też wspomnieć o tym, że właśnie dni rynki kapitałowych odbędą się za tydzień w Warszawie, więc jeżeli ktoś interesuje się Pepco, no to zawsze może się tam udać. I to jest, to jest oczywiście też fajne, że, że spółka takie dni robi. Natomiast jakby z perspektywy naszej, jako inwestorów, sam wzrost sklepów jest pozytywną informacją, bo łączna liczba sklepów na koniec okresu to już jest cztery tysiące sześćset dwadzieścia dziewięć i wzrost w tym okresie to jest trzysta czterdzieści trzy sklepy, więc to jest bardzo silny wzrost w czwartej grupie, jeżeli chodzi o liczbę sklepów. Łącznie w tym roku sześćset sześćdziesiąt osiem, więc też Jest to w tym roku obrotowym. Jest to bardzo dobry, bardzo dobry wynik i to jest chyba najwięcej kiedykolwiek sklepów spółka otworzyła. A jak popatrzymy na rozkład tych sklepów w Europie, to widzimy, że takie najbardziej istotne dla spółki rynki, no to jest Wielka Brytania, Czechy, które tam spółka ma aż dwieście sześćdziesiąt sześć sklepów, Hiszpania jest też bardzo ważna, Rumunia, Węgry, no i oczywiście Polska, w której tych sklepów łącznie jest najwięcej. I jak popatrzymy na to, co napędza sprzedaż w tych sklepach, to oczywiście sprzedaż detaliczna. My jedną z tez dla Pepco było to, że jakby produkty, które znajdują się w Pepco, one są z zasady tanie. Czyli w dobie rosnącej inflacji jest szansa na to, że osoby, więcej osób będzie po prostu się kierowało w stronę sklepów Pepco. To ostatecznie nie zyskało aż takiego wydźwięku, więc z mojej perspektywy ten scenariusz się nie ziścił i to też podkreśla zarząd, nowy zarząd, bo tutaj też warto powiedzieć, że spadki na, na akcjach były wywołane między innymi bardzo szybką zmianą, praktycznie po jakby większości zarządu. Najważniejsza osoba, prezes, została bardzo szybko z zarządu wyrzucona. Teoretycznie ona się zwolniła sama. Natomiast ogólnie można powiedzieć, że jest to, jest to duża, duża zmiana i duża, duża negatywna informacja. Natomiast patrząc właśnie na sprzedaż detaliczną w Polsce, to jest jedna rzecz pozytywna taka, że ta sprzedaż detaliczna jest coraz mniej ujemna. Tylko pamiętajmy, że tutaj mówimy o relacji rok do roku, więc ona jest coraz mniej ujemna, dlatego że ta baza jest coraz to mniejsza. Nie, nie mówimy teraz o sprzedaży detalicznej tak jak było w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, bo tu mówimy o cenach nominalnych, nierealnych, tak? Gdzie ona dochodziła do dwudziestu procent ze względu na inflację. A tak teraz ona jest mocno, mocno ujemna z tej perspektywy, tak? No bo też mamy bazę inną. Więc pozytywne jest to, że gdzieś się wyrównujemy, no ale najważniejsze jest, żeby ona zaczęła rosnąć, bo tylko wtedy Pepco też będzie miało perspektywy do wzrostów, tak ogólnie rzecz ujmując, szybszych niż tylko i wyłącznie ze względu na wzrost skali. Dodatkowo jakby my podczas analizy Dino Polska wskazaliśmy na jeden z problemów, którym jakby w Polsce prawdopodobnie będzie rynek miał styczność. Ja się do tego skieruję, bo nie chciałbym z pamięci tych liczb mówić. Tutaj, jeżeli chodzi o tą analizę Dino, ona jest dość rozbudowana, ale tam jest taki fragment, który dotyczy populacji w Polsce um, i tego, jak wygląda sytuacja sprzedaży detalicznej, ale dokładnie tam mówiliśmy o sklepach takich jak Dino, czyli tutaj y, dyskontów spożywczych, bo jak popatrzycie w Niemczech na przykład, to systematycznie liczba takich dyskontów utrzymuje się na podobnym poziomie kosztem małych sklepów. No ale to jest jakby kwestia samego rynku niemieckiego. To, co jest w Polsce istotne, to to, że nam podskoczyła populacja ze względu na migrację. Natomiast cały czas zmagamy się z bardzo dużym problemem tym prognozowanej populacji, w której zakładamy, że w kolejnych latach będziemy systematycznie mieli coraz mniej obywateli w Polsce. I jeżeli ten scenariusz zacznie się ziścić, to niestety wszelkiego rodzaju sklepy, które są skierowane do szerokiego grona odbiorców, będą miały problem. I to nie jest case tylko Polski. Jak przejrzycie sobie na Population Pyramid, taka, taki serwis, populację poszczególnych krajów, jak ona się ma kształtować, no to te prognozy nie są optymistyczne. O, to musiałem coś. Um, net, a nie com, ok. E, więc tutaj one dla Europy nie są za bardzo e, mm, optymistyczne, tak? Bo one zakładają, że szczyt już w sumie jest za nami. Szczyt miał miejsce w dwa tysiące dwudziestym roku i teraz ta populacja Europy będzie malała. E, to jest element bardzo trudny do prognozowania, bo ma bardzo dużo wpływu yy, zewnętrznego. Tak? Mówimy o migracji, cały czas Unia Europejska chce kontrolować migrację, e, zamiast myśleć o tym, w jaki sposób sensownie ściągać ludzi, tak jak Ameryka to robi, tworząc programy, ściągając bardzo ludzi ambitnych. Tak Unia Europejska jakoś cały czas stara się tylko chronić, ten protekcjonizm jest tutaj na bardzo wysoką skalę, nie zastanawiając się nad tym, jak to zrobić mądrze, żeby jednak tych ludzi mądrych, młodych, ambitnych, pracowitych sprowadzać do Europy i dawać im perspektywy, aby nie tylko po socjal przyjeżdżali, tylko po to, żeby faktycznie walczyć o rozwój. Nadal to już jakby pomijając ten aspekt. Jeżeli coś nastąpi jakiś przełom i faktycznie do Europy napłynie więcej ludzi młodych i będzie ta Europa odżywała, to wtedy ta zmiana populacyjna się również tutaj poprawi. Ale na dziś prognozy są dość negatywne. I łącząc jakby sprzedaż detaliczną w Polsce, prognozowaną inflację, cały czas bardzo wysokie stopy procentowe, no to można powiedzieć że o tym, że jest jakaś poprawa w sprzedaży detalicznej, ale to jest złudne, ze względu na to, że siła nabywcza pieniądza ona cały czas maleje, cały czas mamy inflację i jednocześnie jakby konsument sam w sobie słabnie. Od nowego roku będzie znowu podwyżka bardzo wysoka, siedemnastoprocentowa podwyżka wynagrodzenia. O tym też pisaliśmy w Dino, gdzie tutaj wskazujemy o tym, że gdzie tutaj akurat mówiliśmy o wynagrodzeniu. Wzrost wynagrodzeń, tak, że minimalne wynagrodzenie od lipca wynosi trzy tysiące sześćset brutto, natomiast ma wynieść siedemnaście przecinek osiem procent wzrost właśnie minimalnego wynagrodzenia od stycznia, co jednocześnie będzie jakimś dodatkiem, dodatkowym zastrzykiem tak naprawdę, no bo gro osób dostanie podwyżkę ze względu na to właśnie, że to minimalne wynagrodzenie otrzymuje. No i wtedy te osoby są właśnie głównymi klientami Pepco, więc jest szansa na to, że Pepco jakby na tym zyska.
E, więc z jednej strony dziś jest źle, ale inwestorzy mogliby zacząć spoglądać na przyszłość, że może nie będzie rewelacyjnie, ale się zacznie trochę poprawiać, jeżeli chodzi o samą właśnie tą dostępność kapitału. Natomiast na razie nie wydaje mi się, żebyśmy mieli taki moment, w którym można powiedzieć, że o, rozpoczynamy super okres, w którym wszyscy będą mieli tyle pieniędzy, że będą wydawali na prawo i lewo. Nie wydaje mi się, żeby to był taki moment. A jak spojrzymy sobie jeszcze dodatkowo na przykład na Wielką Brytanię, jeżeli chodzi o, mm, przepraszam, nie to, to. E, Wielką Brytanię, to zobaczcie, od jak długiego okresu spółka, czy Wielka Brytania ma ujemną sprzedaż detaliczną. A, i tam też jest inflacja, więc dodatkowo jeszcze to by trzeba było skorygować o inflację. E, więc też nie dziwota, że ten konsument tam jest słaby. W Czechach również bardzo słaby konsument. Więc na chwilę obecną, e, na chwilę obecną nie ma za bardzo takich silnych, solidnych przesłanek, że teraz jest dobrze. Ale skoro jest tak źle, to kiedyś się zacznie poprawiać. I być może to będzie takim punktem przegięcia ostatecznie na akcjach Pepco. Tyle tylko, że ja bym na chwilę obecną raczej skupiał się na tym, że to, co się dzieje teraz, jest odreagowaniem, po którym dopiero nastąpi albo retest poprzedniego dołka, albo coś, co ustabilizuje sytuację w dłuższym terminie, jakaś konsolidacja, zatrzymanie, dlatego że cały czas jeszcze jest jeden wątek bardzo ważny. E, tutaj akurat nie będę powtarzał kropka w kropkę tego, co zostało napisane w bardzo fajny sposób w innym serwisie, więc ja tylko Was pokieruję, e, pokieruję tutaj na Twitterze. Jest taki fajny post, który właśnie zestawia wszystkie najważniejsze kwestie Pepco, a nie będę sobie przy, przywłosz-, przywłaszczał, że tak powiem, własności do tego, więc skierowa-, skieruję Was tutaj na GitHuba, gdzie bardzo fajnie zestawiono wszystkie problemy, nazwijmy to, Pepco, ale nie tylko problemy, także jakieś ewentualne możliwości, gdzie tutaj jest zestawione, dlaczego główny akcjonariusz stanowi problem, pomimo tego, że nie ma bezpośredniego wpływu na biznes i tak naprawdę upadek głównego właściciela nie wpływa jakby na spółkę w żaden bezpośredni sposób, to na wycenę spółki już tak, ze względu przede wszystkim na to, że jest to w masie upadłościowej, nazwijmy tak, czyli jakby, przed, jakby wierzyciele mogą chcieć na przykład te akcje kupić, tylko że za jak najniższą cenę. Więc nie streszczając tego w dwie minuty, bo jest tego tutaj bardzo dużo i polecam każdemu, żeby sobie to zestawił ze swoim stanem wiedzy, bo tylko wtedy po prostu posiądziecie ją na tyle szeroką, że będziecie mogli podjąć racjonalną decyzję. Więc ja już tego nie będę skracał, zostawiam Was z tym materiałem. Jeżeli kogoś interesuje Pepco, to powinien ten artykuł przeczytać. A na Twitterze możecie też zerknąć na wpis Kamila Sochanka, też Wam wpiszę, mam nadzieję, że dobrze odmieniłem I też tutaj jest krótkie podsumowanie tego, dlaczego w, od, od szóstego października się pojawiły nowe informacje. Moja konkluzja co do Pepco jest taka, że ryzyko Pepco jest duże. E, mamy odreagowanie bardzo solidne, ponad dwunastoprocentowe, bo teraz rynek zaczyna korektę. Dla mnie jest to na razie właśnie mm, korekta całego ruchu spadkowego. Najbardziej, tu już nawet chyba dotknął rynek te pięćdziesiąt procent, które, czy przepraszam, trzydzieści osiem i dwa sobie na pewno dotknął, a jak sprawdzimy, o. Pierwszy taki poziom, który jest dla mnie docelowy, dla korekty, to jest dwadzieścia dwa dwadzieścia siedem, a później poziom około dwudziestu pięciu, ale to już w szerszej perspektywie. I w najbliższym czasie prawdopodobnie będzie się to kształtowało. Odreagowanie jak najbardziej. Jest takie powiedzenie giełdowe, że jak zrzuci się z dwunastego piętra coś, to się zawsze odbija, tak? Żeby już tutaj nie mówić o jakimś zwierzątku biednym, tak? Tylko się zawsze, zawsze odbija. E, więc w tym momencie Pepco również się odbija. Same przychody są moim zdaniem pozytywne pod tym względem, że ogólnie rosną, ale rosną przede wszystkim ze względu na wzrost skali działalności, bo sklepy dotychczas działane, no, działające niestety mają spadek, jeżeli chodzi o sklepy Pepco. Tutaj powiedziałem pewnym skrótem myślowym, więc może dopowiem, bo jeżeli chodzi o Pepco, to mamy stratę, natomiast ta grupa Poundland, ona wzrosła o cztery przecinek jeden procent, więc tutaj ogólnie dla Pepco to jest na zero, natomiast no, my, ogólnie dla grupy Pepco jest to na zero, więc tutaj, żeby sprostować ten skrót myślowy, który mi się wdał nie w myśl. Więc no, na razie odbicie, zgodnie gdzieś tam z takimi technicznymi założeniami mamy sygnał, więc można by było kilkanaście, kilkadziesiąt procent spółki złapać, ale byłbym ostrożny z tym, aby traktować to jako dołek dołków. Być może tak się stanie, ale na razie mamy za mało informacji o tym, żeby to powiedzieć. Niestety Pepco nie raportuje bardzo szczegółowych danych na bieżąco. Nie mamy na przykład informacji o marży, nie mamy informacji o jakichś takich szczegółach dotyczących, bo marże, jeżeli chodzi o EBITDA, ok, możemy sobie policzyć, ale mi chodzi o bardzo szczegółowe informacje, jak to zwykle w raportach jest. E, więc no niestety tutaj ostatni taki raport, który jest bardzo rozbudowany, to jest raport roczny. Więc tutaj mamy więcej informacji, a połączony jest oczywiście z prezentacją i tutaj też możecie sobie zerknąć, to jest stan oczywiście na wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Więc no tyle w temacie. Tak, i tutaj e, jeszcze podpowiadacie, super, dzięki. No, w każdym razie, jeżeli chodzi o Pepco, to yy, uważam, że trzeba być dalej ostrożnym, ale odreagowanie jest zgodnie z planem, więc teraz będziemy tego pilnować i ja zachęcam do tego, żeby pilnować na pięćdziesięcioprocentowym zniesieniu korpusu świecy, bo to będzie najbardziej wiarygodny moim zdaniem wskaźnik w najbliższych dniach. Tyle z mojej strony. Zapraszam Was jeszcze na jedną rzecz, bo zapomniałem. W Squaberze rozpoczęliśmy małą promocję. Do niedzieli macie możliwość dołączenia do Squabera Premium, otrzymując dodatkowo nasz specjalny notatnik. E, pomimo tego, że jestem stosunkowo młody, ja lubię takie staroświeckie rzeczy, jak na przykład pisanie w notatniku e, i uważam, że jest to bardzo ważne, dlatego że dzięki temu lepiej zapamiętujemy rzeczy, których piszemy. Dlatego też pomysł na to, żeby Wam dostarczyć takie coś, z czego sami korzystamy, jak notatnik. A dziennik dla inwestora jest rzeczą Niezwykle istotną. No i do każdego zakupu na rok otrzymujecie od nas w prezencie taki bonus. Mamy ich ograniczoną liczbę, bo tylko pięćdziesiąt sztuk. Nie pisaliśmy tego, ale jak się będą kończyły, to też to damy znać. Natomiast sama promocja jest też ograniczona czasowo do niedzieli. Po zakupie otrzymacie od nas maila w ciągu dwudziestu czterech godzin z zapytaniem, na jaki adres Wam go wysłać. W Polsce wysyłka jest darmowa. Serdecznie zachęcam i zapraszam, a będziecie mieli w Squaberze dostęp do takich rzeczy jak właśnie analiza Dino, bardzo rozbudowana analiza fundamentalna, dużo analiz z naszych walorów, które obserwujemy, Wam wysyłamy w postaci czy to analiz fundamentalnych, czy technicznych, tego wszystkiego, co dla Was tworzymy na bieżąco, a do tego całe narzędzie, które pomaga i oszczędza Wam czas. Jeszcze raz, subskrypcja, łapka w górę, spróbujmy zrobić tysiąc łapek pod tym materiałem, a Wam wszystkim życzę udanego dnia i pamiętajcie, pod tym materiałem skomentujcie, co Wy myślicie na temat Pepco i podyskutujemy w komentarzach na ten temat. Cześć!